Ten człowiek stał się legendą I wojny światowej, baron Manfred von Richthofen. Przez 3 lata od 1915 roku walczył jako pilot myśliwski, odnosząc najwięcej zwycięstw powietrznych ze wszystkich lotników I wojny światowej, zanim sam nie spadł na ziemię w swoim samolocie i podzielił los tych, których trafiały pociski z jego karabinów maszynowych. Życie i walka tego lotnika to historia narodzin nowej broni, która w XX wieku wywarła ogromny wpływ na bieg historii, choć jej narodziny były tak nieporadne, a może nawet śmieszne, jak trójpłatowy samolot barona Richthofena. Filmowanego tutaj jak z lotnikami swojej eskadry, nazywanej cyrkiem Richthofena, ustalał plan nowych powietrznych zwycięstw. 26-letni baron Manfred von Richthofen, nazywany Czerwonym Baronem ze względu na kolor samolotu, który pilotował, był asem myśliwskim I wojny światowej. Odniósł 80 powietrznych zwycięstw. To on i tacy jak on tworzyli nową broń, lotnictwo myśliwskie. Kariera wszystkich sławnych pilotów I wojny światowej zaczynała się tak, w piechocie lub kawalerii. Tam trafiali wezwani wojskowymi rozkazami komisji poborowych, gdyż w 1914 roku lotnictwo wojskowe prawie nie istniało.
Manfred von Richthofen od 1912 roku był żołnierzem pierwszego pułku kawalerii pruskiej armii. Dopiero w 1915 roku złożył podanie o przyjęcie do lotnictwa. No cóż, lotnictwo miało jeszcze bardzo krótką historię. Ledwie 10 lat wcześniej, rankiem 17 grudnia 1903 roku, samolot z silnikiem spalinowym skonstruowany przez braci Wright, Orville'a i Wilbura odbył pierwszy udany lot, który trwał tylko 12 sekund. Choć druga próba była już bardziej udana, to dopiero w 1905 roku trzeci samolot braci Wright odbył prawdziwy półgodzinny lot. Musiały minąć jeszcze 3 lata, zanim w 1908 roku konstruktorom udało się zainteresować dowództwo armii amerykańskiej. Tymczasem w Europie Louis Blériot 25 lipca 1909 roku przeleciał w skonstruowanym przez siebie samolocie nad kanałem La Manche z Calais do Dover, to jest około 37 kilometrów. Jednak dowódcy Wielkiej Wojny, jaka w 1914 roku rozpętała się w Europie, nie zwracali uwagi na niepoważnie wyglądające latające maszyny. Generał Foch jeszcze długo utrzymywał, że samoloty są dobre dla sportu. A jednak już w pierwszych tygodniach walk samoloty okazały się bardzo przydatne. Wojska niemieckie posuwały się szybko do przodu. Sztaby musiały wiedzieć, jak liczne są oddziały nieprzyjaciela i dokąd zmierzają. Stosowano różne metody obserwacji pola walki. Bez wątpienia ta była najmniej humanitarna. Żołnierz uniesiony na skomplikowanym podnośniku na wysokość około 15 metrów niewielkie miał szanse przeżycia, gdy zauważył go snajper. Trudno bowiem wymyślić łatwiejszy cel. Niewiele lepszy był los obserwatora umieszczonego w gondoli balonu wypełnionego wodorem. Jednakże dzielnych żołnierzy zaopatrywano w spadochrony i gdy balon został trafiony, obserwator miał jeszcze szansę uratowania życia. Samolot, choć bardzo niedoskonały, dawał największe możliwości obserwowania nieprzyjaciela.
W pierwszych samolotach I wojny światowej dość powszechnie stosowano silniki gwiazdowe ze względu na ich wagę, małą wagę i prostotę konstrukcji. Poza tym były to silniki obrotowe, a więc wirowały razem ze śmigłem. Wadą tych silników był brak gaźnika, co oznaczało to, że nie można było regulować prędkości. Pilot mógł jedynie wyłączać silnik, aby zmniejszyć prędkość, mając nadzieję, że uda mu się ponownie uruchomić ten dość prymitywny silnik. Początkowo panowała moda na umieszczanie silników z tyłu samolotu, tak jak w tym brytyjskim Vickersie FB5. Wydawałoby się, że było to idealne rozwiązanie. Co ono dawało? Dawało konstruktorowi ogromne możliwości zagospodarowania tego miejsca. W gondoli z przodu samolotu siadał obserwator, mając znakomite pole obserwacji na boki do przodu. Pamiętajmy, że pierwsze samoloty produkowano dla celów zwiadowczych, rozpoznawczych, produkowano właśnie dla obserwatorów. Szybko jednak okazało się, że taki samolot można uzbroić w karabin maszynowy, który również miał znakomite pole ostrzału. I właśnie w samolocie tego typu, Voisin, samolocie z silnikiem z tyłu, ze śmigłem pchającym, dwaj francuscy lotnicy, Joseph Franz i Louis Cuénot, odnieśli pierwsze powietrzne zwycięstwo w I wojnie światowej. 5 października 1914 roku zestrzelili niemiecki samolot. Było to 2 miesiące po rozpoczęciu działań wojennych. Ale właściwie można powiedzieć, że oni mieli szczęście. Lecieli wyżej, mieli karabin maszynowy, obserwatorowi udało się trafić. Samoloty z tych pierwszych tygodni I wojny światowej były zupełnie nieprzystosowane do walki. Już w końcu 1914 roku, a więc po kilku miesiącach, jakie minęły od wybuchu, wojna zmieniła swój charakter. Skończyły się szybkie przemarsze dywizji. Siły obydwu stron były równe i żadna nie zdołała zdobyć przewagi koniecznej do rozstrzygnięcia wojny. Wielkie armie zapadły w okopach, które przecięły Europę z północy na południe. Lotnictwo rozpoznawcze zyskiwało na znaczeniu. Z powietrza łatwo można było dostrzec, gdzie wróg grupuje oddziały, dokąd zmierzają transporty z dodatkowym zaopatrzeniem, co było nieomylną oznaką przygotowywanej ofensywy, z których każda kończyła się ogromnymi stratami. Armie obydwu stron starały się usilnie zwalczać powietrznych szpiegów. Ich pojawienie się na niebie wywoływało alarm.
Działka przeciwlotnicze produkowane od 1910 roku do zwalczania balonów obserwacyjnych okazały się przydatne w walce z samolotami. Szybko jednak wyszło na jaw, że najskuteczniejszą bronią zwalczania samolotów rozpoznawczych były uzbrojone samoloty rozpoznawcze. Ten samolot, brytyjski samolot, zwany Gunbusem, wyposażony jest w silnik i śmigło umieszczone z tyłu. Śmigło pchające. Zresztą jest to silnik wirujący. Razem ze śmigłem obracał się cały silnik, te wszystkie cylindry. Szybko okazało się, że konstrukcja ogona, którego przecież pozbyć się nie można było, a więc te wszystkie linki, belki trzymające statecznik pionowy i poziomy, bardzo ograniczały możliwości silnika. Tak więc samoloty z silnikami i śmigłami z przodu były o wiele lepsze, ale powstawało inne pytanie: jak z nich strzelać? W dwumiejscowym samolocie myśliwskim, a takie były na początku I wojny światowej, obserwator siedział z przodu, w przedniej kabinie, pilot z tyłu, w tylnej. Dlaczego nie odwrotnie? Otóż gdy leciał tylko sam pilot, a więc gdy kabina obserwatora była pusta, rozłożenie ciężaru było korzystniejsze. Jednakże w czasie walki pilot był zajęty pilotowaniem samolotu. Obserwowanie pola walki i strzelanie z karabinu pozostawiono obserwatorowi, siedzącemu z przodu. Ale jak on biedny miał to robić? Od góry górny płat, na dole drugi płat, z przodu śmigło. A jeszcze do tego dochodziły te wszystkie linki i wsporniki trzymające i usztywniające płaty. Należało więc zamienić ich miejscami i tak ostatecznie się stało. Obserwatora przesadzono do tyłu, do drugiej kabiny. Jak wówczas poradzono sobie z rozłożeniem ciężaru, gdy tylko leciał pilot? Bardzo prosto. Do pustej kabiny obserwatora wstawiano worek z piaskiem, wyważając w ten sposób samolot. Natomiast gdy obserwator zajmował to miejsce strzelca w tylnej kabinie, obsługiwał karabin maszynowy, który miał znakomite pole ostrzału do góry i we wszystkich kierunkach do tyłu samolotu. Startuje niemiecki dwumiejscowy samolot rozpoznawczy, który przystosowano do roli myśliwca. W tylnej kabinie obserwatora na metalowej obręczy zainstalowano karabin maszynowy Spandau. Pilot mógł więc zajmować się prowadzeniem samolotu, pozostawiając obserwatorowi wypatrywanie wroga.
Jest. Francuski samolot wyłonił się nagle spośród chmur. Już pierwsze starcia powietrzne wykazały, że strącenie nieprzyjacielskiej maszyny, a więc celu wydawałoby się dużego, nie jest sprawą łatwą. Bardzo trudno było oddać celny strzał z karabinu przymocowanego na chybotliwej podstawie i drgającego w rytm wibracji silnika. W tym starciu niemieckiemu myśliwcowi udało się strącić samolot przeciwnika, którego pilot miał na tyle szczęścia, że zdołał uratować się na spadochronie. W pierwszych miesiącach wojny były to rzadkie przypadki. Jednakże straty wśród lotników były bardzo wysokie. Średnia ich życia po zaciągnięciu się do lotnictwa wynosiła tylko 5 dni. To nie pociski wroga tak dziesiątkowały szeregi pierwszych powietrznych śmiałków. Ginęli głównie w wyniku awarii ich samolotów i kolizji w czasie kołowania, startu lub lądowania. Niemiecki pilot wylądował obok strąconego wroga, aby napawać się zwycięstwem, które budziło zrozumiałe zainteresowanie żołnierzy z pobliskich okopów. Aliancki lotnik miał szczęście, uszedł z życiem z przegranego pojedynku i trafił do niewoli. W czasie pierwszych 10 miesięcy I wojny światowej lotnicy brytyjscy stoczyli 46 powietrznych walk, francuscy podobną liczbę. W sumie więc niewiele. W dodatku większość walk nie przynosiła żadnego rozstrzygnięcia. Wynikało jednak z tych walk, że najlepsze efekty uzyskiwali ci lotnicy, którzy usiłowali strzelać z karabinów maszynowych do przodu samolotu, przez śmigło. Aczkolwiek było to nadzwyczaj ryzykowne, gdyż wielu z takich śmiałków musiało raptownie szukać łąki, na której mogliby wylądować po tym, jak pociski strzaskały ich śmigło. Francuski lotnik Roland Garros wpadł na pomysł, aby opancerzyć śmigło. Otóż na śmigło swojego samolotu obił stalową blachą. Pociski, trafiając w tę blachę, odbijały się. Śmigło mogło więc pracować nadal. I właśnie w tak przygotowanym samolocie, pilotując tak przygotowany samolot, w kwietniu 1915 roku Roland Garros odniósł pierwsze zwycięstwo. Spotykając 4 samoloty myśliwskie, jednego z nich strącił, 3 uciekły.
Jednakże to rozwiązanie, które stosowali inni również francuscy piloci, opancerzenie śmigła, no nie było najlepsze. Przede wszystkim dołożenie blachy stalowej do śmigła, które bardzo jest precyzyjnie wyważone, pogarszało osiągi samolotu. Moc silnika spadała o 1/3. Ponadto w czasie walki, gdy pociski trafiały w blachę, powodowały wibracje śmigła, co dodatkowo pogarszało osiągi. Dobiegał końca rok 1915. Świat pogrążył się w wojnie. Do walk toczonych przez Rosję, Francję, Wielką Brytanię, Belgię, Niemcy, Austro-Węgry przyłączyły się Turcja, Japonia, Włochy, Bułgaria. Zacięte i krwawe walki toczyły się na zachodzie i wschodzie Europy, na Bliskim i Dalekim Wschodzie, w afrykańskich koloniach, angażując miliony żołnierzy. I nie przynosiły żadnego rozstrzygnięcia. Po roku walk ostateczne zwycięstwo którejkolwiek ze stron było jeszcze bardziej odległe niż na początku. W starciach milionowych armii coraz większe znaczenie odgrywała nowoczesna technika. Samoloty zmieniały się z miesiąca na miesiąc. Już jesienią 1914 roku Niemcy, Francuzi i Brytyjczycy rozpoczęli naloty strategiczne, a w grudniu tego roku dowództwo wojsk brytyjskich zamówiło dwusilnikowe bombowce zdolne do przenoszenia 6 50-kilogramowych bomb. Nad wielkimi bombowcami pracowali konstruktorzy rosyjscy, włoscy i niemieccy. Wysoko na niebie poruszały się wielkie statki powietrzne, cepeliny, które zabierając ponad tonę bomb rozpoczęły naloty strategiczne na miasta brytyjskie. Do końca 1917 roku zrzuciły blisko 200 ton bomb, które zabiły 600 osób i raniły 1,5 tysiąca. Jednakże straty wśród załóg cepelinów były tak wysokie, że w 1917 roku wycofano tę broń. Ciężarówki, rzadki widok na początku wojny, po kilku miesiącach stały się podstawowym środkiem transportu, bez którego armie zużywające setki tysięcy ton pocisków nie mogłyby prowadzić wojny. W Wielkiej Brytanii podjęto pracę nad skonstruowaniem czołgów, bojowych pojazdów, które miały odegrać ważną rolę na froncie. Na morza wypłynęły okręty podwodne. Uboty miały odegrać przełomową rolę w 1917 roku. Wówczas, jak powiedział admirał William Tennant, o mało nie zagłodziły Wielkiej Brytanii. Ich torpedy i pociski zatopiły tak wiele statków, że na Wyspach Brytyjskich zaczęło brakować żywności i surowców dowożonych z odległych kolonii.
Samoloty myśliwskie stawały się groźną bronią. Niemcy w swoich myśliwcach Fokker Eindecker wprowadzili synchronizację karabinów maszynowych z ruchem łopat śmigła. Okazało się to najskuteczniejszym rozwiązaniem. Coraz więcej samolotów przybywało na front. Lotnictwo, nowy rodzaj sił zbrojnych, potrzebował coraz więcej żołnierzy, ale z tym nie było kłopotu. Wojna, w której front wciąż tkwił w tym samym miejscu, pokazywała swą potworność. Okopy zamieniały się w domy dla milionów nieszczęsnych poborowych, którzy miesiącami żyli w błocie wśród konających rannych, odorze rozkładających się ciał, szczurów i wszy. Wielkie ofensywy pochłaniały setki tysięcy ofiar. Los żołnierza stawał się piekłem, które nie miało końca. Dlatego piechurzy tak chętnie zaciągali się do lotnictwa. Szanse przeżycia nie były większe, ale życie w błękitnym mundurze miało o wiele więcej uroku. Lotnicy stanowili elitę, mieszkali w wygodnych kwaterach. To już wystarczało, aby zaciągać się do lotnictwa. Rok 1916, przełomowy rok I wojny światowej. W lotnictwie myśliwskim zachodziły bardzo ważne zmiany. Przybywało samolotów, przybywało pilotów. Niemcy zaczęli tworzyć grupy bojowe, Jagdstaffeln, liczące po 14 samolotów. Zaś najlepsi piloci, Richthofen, Immelmann, Bölke, potrafili znakomicie wykorzystać te zespoły bojowe. Otóż wykorzystywali swoich kolegów jako powietrzną nagonkę, jako tych, którzy umożliwiali im skuteczną walkę i odnoszenie tak wielu powietrznych zwycięstw. Manfred von Richthofen odniósł 80 zwycięstw. Stawał się legendą, wzorem dla tysięcy lotników. Jednakże życie myśliwskich asów nie było długie. Czerwony Baron zginął 21 kwietnia 1918 roku. Eksplodujące pociski działek przeciwlotniczych uszkodziły jego samolot, zmuszając go do raptownego poszukiwania pola, na którym mógłby awaryjnie wylądować. Nie zdążył, gdyż znalazł się w zasięgu karabinów maszynowych samolotu kanadyjskiego pilota, kapitana Roya Browna. Prawdopodobnie był już martwy, gdy jego Fokker zwalił się na ziemię. Jaką rolę odegrało lotnictwo myśliwskie w I wojnie światowej? Znikomą. Nie miało wpływu na przebieg wielkich bitew. Jednakże narodziła się nowa broń i 20 lat później lotnictwo bojowe decydowało o wynikach bitew, które wpływały na bieg historii świata.
Dowodzenie eskadrą Richthofena przejął ten pilot. To Hermann Göring, jeden z myśliwskich asów I wojny, który odniósł 22 powietrzne zwycięstwa. Sława przyszła później, gdy u boku Adolfa Hitlera przystąpił do tworzenia niemieckich sił powietrznych, Luftwaffe. Te zdjęcia zrobiono w czerwcu 1939 roku, gdy marszałek Hermann Göring przyjmował w Berlinie defiladę lotników Legionu Kondor wracających z Hiszpanii. Tam sprawdzili nową broń. Bombowce Heinkel He-111 i samoloty myśliwskie Messerschmitt Bf-109. One miały torować drogę do zwycięstw pancernym dywizjom Hitlera. Stało się. Lotnictwo myśliwskie i bombowe, które narodziły się w I wojnie światowej i nie miały wpływu na jej bieg, decydowało o wynikach bitew II wojny.